Tylko dzisiaj i tylko w Dąbiu rozpocznie się maraton tańca.
Ale przecież w żadnym kościelnym regulaminie nie jest napisane, że osobom duchownym nie wolno tańczyć. Zresztą taniec, taniec też jest formą modlitwy.
Wszystko umiem naprawić.
A czyjeś życie?
Kochani, jesteście cudowni! Kocham was, Dąbie!
Zatańczysz? Zatańcz, proszę.
Poproszę wino.
Jakie słodkie, gorzkie?
Najlepsze.
Trzy, dwa, jeden,
start!
Jakbym wygrała pięćdziesiąt tysięcy, to spadam do Irlandii. Tam sobie otwieram swój zakład fryzjerski i ja mam wszystko w dupie.
Główną nagrodą jest pięćdziesiąt tysięcy złotych.
A to jest prowizja od pana prezesa na specjalne potrzeby gminy.
Nie udawaj głupiego, sejf jest pusty.
No co ty pierdolisz?
Ogłaszaj przerwę.
Ja jestem inna, inna ja jestem. Nie będę słodka, jestem inna niż byś chciał.
Błogosławię nasz maraton.
Nie warto mówić.
A jedenaste przykazanie pamiętasz?
Ty, Monisia, też jesteś niczego.
To koniec przyjaźni, Monika!
Pedały jakieś.
Jakie pedały? To normalne.
A teraz jeden z moich największych przebojów. Po co tu przyjechałam?